Punto y Raya Junior jest to wersja i edycja właściwie festiwalu, wielkiego festiwalu, który jest dedykowany dla dorosłych twórców zajmujących się abstrakcją w swojej sztuce, czyli Punto y Raya, który był organizowany w zeszłym roku właśnie tutaj w Centrum Technologii Audiowizualnej. Rzeczywiście nasza instytucja jako sukcesor i kontynuator wytwórni filmów fabularnych we Wrocławiu idealnie się nadaje do realizacji takich projektów. W związku z tym zaprosiliśmy dorosłych z całego świata. No i przyjechali ze Stanów Zjednoczonych, z Japonii, rzeczywiście z wielu, z wielu krajów. I podczas tej edycji, która naszym zdaniem okazała się rzeczywiście sukcesem, doszliśmy do wniosku, że może warto pomyśleć o tych najmłodszych. Oni też świetnie się czują w abstrakcji, świetnie robią to, mają całą masę pomysłów i niewątpliwie świetnie realizują. W związku z tym po raz pierwszy w Polsce Punto y Raya Junior odbędzie się właśnie tutaj w październiku. Cieszy nas, że OKiS dołączył do partnerów, którzy współorganizują z nami ten festiwal i swoim własnym projektem, tak? I pomógł nam w tym, aby wiele innych organizacji na Dolnym Śląsku i instytucji, które nam pomagają, ułatwiło nam dotrzeć do dzieciaków tutaj w regionie. Zależało nam właśnie na tym, aby też z jednej strony region zafunkcjonował bardzo mocno, tak? Miedź to jednak jest też Dolny Śląsk, granit to jest Dolny Śląsk. Rzeczywiście przy okazji przemycamy wszystko to, czym może Dolny Śląsk się wyróżnić, a dzieciom dajemy szansę bardzo szerokich możliwości pracy z różnym materiałem i w ten sposób pobawić się tą abstrakcją. Wykorzystać to, co jest charakterystyczne dla naszego regionu. Dlatego też fajnie, że właśnie OKiS pomaga nam przy realizacji tego projektu i bardzo się cieszymy, że tylu partnerów, którzy gdzieś funkcjonują właśnie w obszarze miedzi, granitu, pomagają nam, aby umożliwić dzieciom i uzmysłowić, bo to czasami też trzeba pokazać. Słuchaj, masz jakiś pomysł, ale zobacz, tu masz takie fajne narzędzie jak miedź, tu masz taki fajny materiał jak granit. Zastanów się, jak to wykorzystać, tak? W związku z tym to jest dla nas też takie bardzo ważne.
Dzisiaj pracujemy w CeCie, pracujemy z taśmą filmową, którą używamy jako nasze tworzywo filmowe i jest ona taką, powiedziałbym, kreską, jeśli chodzi o realizację filmu abstrakcyjnego. Za kropkę służą nam rolki, którą właśnie dzieciaki wprowadzają w kadr. I dzisiaj jest taki totalny freestyle, to znaczy zaproponowałem początek filmu w którym jedna klatka zamienia się w taśmę filmową, a potem dałem dzieciakom całkowicie wolną rękę i nie dość, że sami planują, co się ma wydarzyć, to sami to realizują, sami absolutnie to animują i jeszcze sami obsługują Dragon Frame'a i aparat. Staramy się właśnie, żeby to, co jest na taśmie, nie było takie bardzo figuratywne. Używamy rozbiegówek, czyli pojawiają nam się cyfry. I to się bardzo podoba dzieciakom, bo wybierają, który numerek teraz wjedzie, kto obsługuje szóstkę, kto czwórkę i zderzają ze sobą te kawałki taśmy. Trochę miejsce nas też ku temu skłania, no bo teraz nowoczesna CeTA to jednak kiedyś stara wytwórnia i zasoby tej taśmy tutaj cały czas są.
No, naszą podstawową rolą jest nie tylko produkcja filmowa, no bo tu kontynuator wytwórni filmowej, ale także i edukacja, szeroko pojęta edukacja, bo to jest edukacja z zakresu produkcji filmowej, to jest także edukacja i promocja nowych technologii i też różne są grupy odbiorców. My bardzo często pracujemy z profesjonalistami, ale podstawowa grupa odbiorców to są studenci, to są absolwenci, to są uczniowie, ale także i coraz częściej dzieci. To rzeczywiście jest taka bardzo wdzięczna grupa i bardzo chętna do współpracy. Organizujemy warsztaty bardzo różne. My specjalizujemy się w byciu miejscem, gdzie możesz zdobyć doświadczenie. Nie chcemy konkurować z żadną szkołą, która przekazuje wiedzę teoretyczną, ale przede wszystkim być miejscem, gdzie tę wiedzę teoretyczną możesz wykorzystać w praktyce. Ta infrastruktura, którą posiadamy, czyli studia filmowe, sala właśnie kinowa, studio nagraniowe, studio do tworzenia animacji, to wszystko powoduje, że jesteśmy właściwie jedyną tego typu instytucją w Polsce z siedzibą we Wrocławiu. W związku z tym u nas nie ma tylko i wyłącznie wrocławian czy dolnoślązaków, ale cieszy nas, że do Wrocławia, do CETY przyjeżdżają też wielu, wielu chętnych na warsztaty po prostu z całej Polski. Tutaj za plecami możemy i słyszeć, i widzieć, co się na planie filmowym wśród dzieci dzieje. Możemy zrealizować filmy, które na pewno pojawią się na tym festiwalu. Chcemy, aby nie tylko Wrocław, ale i Dolny Śląsk, i dzieci tutaj nasze z regionu zaistniały i wzięły w tym udział, ponieważ sama edycja dla dzieci jest oczywiście formułą bardzo otwartą. My liczymy, że zgłosi się bardzo dużo prac z różnych krajów Europy przede wszystkim, bo tak rzeczywiście było podczas pierwszej edycji.